Cobb TV. Watch your life make sense.
Kabała ujawniona, odcinek 5, wstęp do czterech faz prostego światła.
Hello again, and welcome to Kabbalah Revealed.
Witam ponownie i zapraszam do programu Kabała ujawniona.
I'm Tony Kosinec.
Jestem Tony Kosinec.
Let's begin by reading a quote from Baal HaSulam from the Introduction to Talmud Eser Sefirot, the study of the 10 Sefirot.
Zacznijmy od przeczytania cytatu z Baala Sulama ze wstępu do nauki 10 Sfirot.
He says, "Therefore, we must ask, why then did the Kabbalists obligate each person to study the wisdom of Kabbalah?
Mówi on: dlatego musimy zapytać, dlaczego kabaliści zobowiązywali każdą osobę do nauki mądrości Kabały?
Indeed, there's a great thing in it, worthy of being publicized.
Rzeczywiście jest w niej wielka rzecz, warta nagłośnienia.
There is a wonderful, invaluable remedy to those who engage in the wisdom of Kabbalah.
Jest wspaniałym, nieocenionym lekarstwem dla tych, którzy angażują się w mądrość Kabały.
Although they do not understand what they're learning, through the yearning and the great desire to understand what they're learning, they awaken upon themselves the lights that surround their soul.
Mimo że nie rozumieją, czego się uczą, przez tęsknotę i wielkie pragnienie, aby zrozumieć, co się uczą, pobudzają na siebie światła, które otaczają ich duszę. Do czasu, gdy człowiek nie osiągnie doskonałości, te światła, które mają dosięgnąć go, są uważane za światła otaczające.
While one has not attained perfection, these lights that are destined to reach him are considered surrounding lights. That means that they stand ready, and they wait for one to purify one's vessels of reception.
Oznacza to, że są gotowe i czekają na oczyszczenie naczynia otrzymywania.
At that time, these lights will clothe the able vessels.
W tym czasie te światła obłóczą naczynia, które będą na to gotowe.
Hence, even when one does not have the vessels, when one engages in this wisdom, mentioning the names of the lights and the vessels related to one's soul, they immediately shine upon us to a certain measure.
W związku z tym, nawet gdy ktoś nie ma gotowych naczyń, to gdy angażuje się w tą mądrość, wymieniając nazwy świateł i naczyń związanych z duszą, światła te natychmiast świecą na nas do pewnego stopnia.
However, they shine for him without clothing the interior of his soul, for lack of the able vessels to receive them.
Jednak świecą one bez obłóczenia wnętrza duszy, z powodu braku naczyń do ich otrzymywania.
Despite that, the illumination one receives time after time during the engagement draws upon one grace from above, imparting one with abundance of sanctity and purity, which bring one much closer to reaching perfection.
Pomimo tego, oświecenie, które otrzymuje się raz po raz w trakcie tego zaangażowania, przyciąga łaski z góry, które użyczają nam obfitości, świętości i czystości, co z kolei zbliża nas do osiągnięcia doskonałości.
In this lesson, we will look at the four phases of the creation of a creature.
W tej lekcji przyjrzymy się czterem etapom stworzenia istoty.
This is the macro template for everything that exists in creation.
To makroszablon dla wszystkiego, co istnieje w stworzeniu.
The way in which the creation came into being, the way in which a creature is created, and the way in which everything that stems from that is created in every aspect of creation.
Sposób, w jaki stworzenie powstało, sposób, w jaki tworzenie jest stworzone oraz sposób, w którym wszystko, co wynika z tego, jest tworzone w każdym aspekcie stworzenia.
Here's what the Kabbalists tell us.
Oto, co mówią nam kabaliści.
First of all, we need to know that there are secrets,
Przede wszystkim musimy wiedzieć, że istnieją tajemnice Tory,
but we are not going to speak of these secrets, and they are above our ability to convey them.
ale nie będziemy mówić o tych tajemnicach, bo są poza naszymi możliwościami, aby je przekazać.
No Kabbalistic book talks about the secrets of Torah, only about the taste.
Żadna kabalistyczna księga nie opowiada o tajemnicach Tory, tylko o smakach Tory.
These secrets are called his essence, or atzmut.
Te tajemnice są nazywane jego istota albo acmuto.
It's forbidden to speak about this.
Jest zabronionym, aby o tym mówić.
What forbidden means is that it is impossible.
Zabronione znaczy, że nie jest możliwe.
There are no words for this. We have no kelim for it.
Nie ma słów o tym.
This can only be known by attainment.
Brakuje nam do tego kilim, naczyń. To może być poznane tylko przez osiągnięcie.
We start
Zaczniemy tutaj.
with the Creator.
Zaczynamy od Stwórcy.
The Kabbalists tell us that the initial thought of the Creator, those who have attained this level, tell us that everything began with an intention.
Kabaliści mówią nam, że początkowa myśl Stwórcy, ci, którzy osiągnęli ten poziom, mówią nam, że wszystko zaczęło się od intencji, a tą intencją jest stworzenie stworzenia i napełnienie go rozkoszą.
And this intention is to create a creature and to bring pleasure to the creature. This is what's called Hina
To jest to, co nazywa się Bina
Shoresh.
Szoresz.
This is the root of all reality.
To jest korzeń całej rzeczywistości.
Now, since this will to create a creature and to give that creature pleasure is the initial thrust of the creation, immediately what occurred is there was a will to receive this pleasure.
Więc ponieważ wola stworzenia istoty i napełnienia ją rozkoszą jest początkowym celem stworzenia, od razu pojawiło się pragnienie otrzymywania tej rozkoszy.
So this thought is now what we call light.
Więc ta myśl jest teraz tym, co nazywamy światło.
And this is a will to receive.
A to jest pragnienie otrzymywania.
This is our vessel.
To jest nasze naczynie.
This is the initial creature.
To jest początkowe stworzenie.
This phase is one in which the total light of creation fills a vessel capable of holding the entire light.
Ten etap jest tym, w którym światło całkowicie wypełnia naczynie zdolne pomieścić całe światło.
But this vessel is almost nullified against that.
Ale to naczynie jest prawie całkowicie anulowane wobec światła.
It's so incorporated with it that really these things came into existence at the same time, and they depend on each other completely.
Jest tak w nim zawarte, że tak naprawdę obie te rzeczy powstały w tym samym czasie i zależą od siebie całkowicie.
We have here a giving force, the desire to give, that presses into
Mamy tutaj siłę dającą, pragnienie dawania, które odciska się w otrzymywaniu i tworzy to odwrotne pragnienie,
a reception and creates this opposite desire, the desire to receive.
pragnienie otrzymywania.
These things are locked together.
Te rzeczy są zamknięte, połączone razem.
They are sort of part and parcel of the same idea, opposite.
Są jakby nieodłącznymi częściami tej samej idei, ale odwrotnymi do siebie.
And this is called
To się nazywa
the second discernment, which is
drugie rozróżnienie,
the Hina Aleph.
które się nazywa Bina Alef.
Aleph is the first letter of the Hebrew alphabet, and it has the value 1.
Alef jest pierwszą literą alfabetu hebrajskiego i ma wartość 1.
And this is the first discernment.
I to jest, przepraszam, pierwsze rozróżnienie.
Now, what happens when the light enters this first kli, the will to receive, is that the will to receive feels the pleasure, but the light also imparts something about its own nature.
Co się dzieje tutaj, gdy światło wchodzi w to pierwsze kli, pragnienie otrzymywać? To jest to, że pragnienie otrzymywać odczuwa przyjemność, ale światło również przekazuje coś ze swojej natury do kli.
And something happens as a result of feeling this.
I coś dzieje się w wyniku tego przekazania.
When this light goes all the way down and reaches the total filling within this will to receive, the vessel begins to sense something about the nature of the light itself.
Kiedy to światło schodzi w dół i dochodzi do całkowitego wypełnienia pragnienia otrzymywania, naczynie zaczyna odczuwać coś o naturze samego światła, ponieważ to jest tylko pragnieniem otrzymywać, to wykonuje pewien ruch oparty na swoim zaprogramowaniu i zauważa, że istnieje ten, który daje.
And since this is only a will to receive, it makes a movement based on its programming, and it notices that there is a giver. So the first discernment is
Tak więc pierwsze spostrzeżenie jest takie,
there is a giver. In other words,
że istnieje dawca. Innymi słowy,
this is the first thing that is not the creator.
jest to pierwsza rzecz, która nie jest twórcą.
It has a sensation that there is a giving mode and there's a receiving mode in its own existence, in relation to something.
On ma poczucie, że istnieje forma dawania oraz otrzymywania i że ona jest połączona z czymś.
Now this first, let's look at this
Spójrzmy na tą pierwszą i drugą część tutaj w kategoriach sfirot.
first and second part here in terms of Sephirot. This is called Keter, crown, this first discernment.
To pierwsze rozróżnienie nazywa się keter albo korona.
And the second discernment is called Chokhmah.
Drugie rozróżnienie nazywa się chochma.
Chokhmah means wisdom.
Chochma oznacza mądrość, więc to światło, które jest odczuwalne przez to pierwsze stworzenie tutaj, tą pierwszą fazę stworzenia, to rozkosz, która jest odpowiedzią na właściwości Stwórcy, a to światło, które czuje, że wchodzi do niego, nazywa się światłem mądrości.
So this light that is felt by the first creature here, this first phase of the creature, is a delight that is a response to the qualities of the Creator. And this light that it feels that enters it is called the light of wisdom, or Chokhmah. So anytime that you hear the word wisdom in Kabbalistic text, it's talking about this quality of this phase.
W języku hebrajskim chochma. Tak więc za każdym razem, kiedy słyszysz słowo mądrość w kabalistycznych tekstach, to mówi się o właściwości właśnie tej fazy.
Now, something happens here, and as a result of feeling that there is a giver, it also feels the pleasure of the desire to give.
Teraz coś dzieje się tutaj. W wyniku odczucia, że jest dawca, naczynie również czuje przyjemność z pragnienia obdarzania.
And it wants this pleasure because it is a will to receive.
I chce ono tą rozkosz, ponieważ samo jest pragnieniem otrzymywania.
So in this desire, a new discernment appears.
Więc w tym pragnieniu pojawia się nowe rozróżnienie.
In order to reach this,
W celu osiągnięcia tego stanu, którego brak ono odczuwało, najpierw było wypełnione całkowicie, potem odczuło brak tego, co zauważyło w jakości we właściwości światła.
because it felt this lack of it, first it was filled completely, then it felt the lack for what it sensed in the quality of the light. In order to reach this, to try to attain this for itself, it realizes that it cannot be, it doesn't want to receive.
I w celu dotarcia do tego stanu, aby spróbować osiągnąć go sam dla siebie, zdaje sobie sprawę, że nie chce otrzymywać.
What it wants is it wants the pleasure of giving.
Co chce, to przyjemność dawania, więc podejmuje działanie, aby móc doświadczyć tej przyjemności dawania.
So it makes that move to be able to experience that pleasure of giving. But since it's only built to receive, the only thing that it can do is to not receive.
Ale ponieważ jest tylko pragnieniem otrzymywania, z tą jedyną rzeczą, którą może zrobić, to nie otrzymywać.
In other words, it rejects the light.
Innymi słowy, odrzuca światło.
This is called, this phase is
Ta faza nazywa się Bina Bet, druga faza.
Behina, that's the second letter of the alphabet.
Bet jest drugą literą alfabetu hebrajskiego.
And the perception that it has is that
Pojawia się tutaj wrażenie, że
to give is better
dawać jest lepiej
than to receive.
niż otrzymywać.
It is a desire to give.
Ma ono teraz pragnienie, aby dawać.
Now, here we have a very interesting thing occurring.
Teraz mamy tutaj bardzo ciekawą rzecz.
We have two phases that have moved, this one moving to this one has moved into its complete opposite.
Mamy dwie fazy, które uległy przesunięciu. Faza pierwsza przeszła w fazę drugą. Stały się one całkowitym przeciwieństwem.
This is a desire to receive, and this one is a desire to give.
To jest pragnienie otrzymywania, a to pragnienie dawania, obdarzania.
This Sefira is called Bina.
Ta sfira nazywana jest Bina.
Bina comes from the word hitbonenut, which means to observe.
Bina pochodzi od słowa hibonenut, co znaczy obserwować.
And what it really observes and what it discerns is the quality of the Creator, that the quality of the Creator is to give.
I co naprawdę obserwuje i co dostrzega, to jest natura Stwórcy. Właściwością Stwórcy jest obdarzanie, emanacja.
So this is a quality of giving.
Więc to jest właściwość obdarzania.
This Sefira Bina, this Bechina Bet, this phase 2.
To sfira Bina, ta Bina Bet, ta druga faza.
This is a zero phase, 1, 2.
To jest faza zerowa, pierwsza, druga.
Now in this state of emptiness,
W tym stanie pustki
there is another discernment that comes to the vessel.
następuje kolejne spostrzeżenie, które przychodzi do naczynia.
Now, I want you to notice that what is being spoken about in each one of these bechinot, each one of these discernments, is not
Teraz chcę, abyście zauważyli, że to, o czym się mówi w każdym z tym binot, w każdym z tych etapów, to nie chodzi wcale o działanie światła.
about the action of the light. The action of the light is always the same.
Działanie światła to jest zawsze takie samo.
It always only uses this primary law, this the will to create a creature and
Zawsze używa tylko tego podstawowego prawa, pragnienia stworzyć istotę i napełnić tą istotę.
to fulfill that creature. That's the only thing the light does.
To jest jedyna rzecz, którą światło wykonuje.
What we're speaking about are discernments, changes within Kli, within the desire, within the creature.
To, o czym mówimy, to zmiana rozróżnienia w kli, w pragnieniu, w stworzeniu.
So here in the inside of Bechina Bet, in the lack of light, there is a discernment that happens that its nature is actually to receive, that it can't exist without the light of wisdom.
Więc tutaj Bina Bet, przy braku światła zachodzi rozróżnienie, że jego naturą jest faktycznie otrzymywać i że nie może ono istnieć bez światła mądrości.
This rejection of the light, this passing back of the light, is called the light of mercy,
To odrzucenie światła, to powracające światło nazywa się światło miłosierdzia.
or Hasadim.
Or Hasadim.
So it knows that it can't exist like this.
Więc ono wie, że nie może istnieć w taki sposób, że musi otrzymywać, ale ono nie chce być otrzymującym, więc
It must receive. But it doesn't want to be a receiver. So it has to find a way in which its reception is actually a form of bestowal.
musi znaleźć sposób, w którym jego otrzymywanie stanie się formą emanacji.
And this brings about the next discernment.
I to doprowadza do kolejnego etapu.
This is Bechina
To jest Bina
Gimel,
Gimel,
third letter of the alphabet.
trzecia litera alfabetu hebrajskiego.
And this discernment in here brings about a dual phase.
To rozróżnienie tutaj powoduje podwójną fazę.
That is, this phase incorporates these two opposites, both the reception of Or Chochmah and
Oznacza to, że ta faza zawiera te dwa przeciwieństwa, zarówno otrzymywanie Or Chochma
It also includes Or Chochmah and Or Hasadim.
A także zawiera Or Chochma i Or Hasadim.
So these two opposite
Tak więc te dwa przeciwstawne pragnienia są zawarte tutaj, w tej fazie mieszanej.
desires are included here in this mixed phase. Why?
Dlaczego?
What's going on here?
Co się tu dzieje?
In this mode of reception,
W tym trybie otrzymywania Bina Gimel znalazła sposób na zamianę otrzymywania na pewien sposób emanacji.
Bechina Gimel has found a way to turn its reception into a way of giving. The only thing that exists in creation is the creature and the creator, the light and the vessel.
Jedyną rzeczą, która istnieje w całym stworzeniu, jest twór i stwórca, światło i naczynie.
That's it. And even if the creature feels that it is doing an act of giving just within itself, really the only one that there is to give to from the point of view of the creature is the creator.
I to wszystko. I nawet jeśli stworzenie czuje, że dokonuje aktu oddawania w sobie, tak naprawdę jedynym, który może dawać z punktu widzenia istoty, jest Stwórca.
And Bechina Gimel makes the decision that it will copy the act of the creator,
Bina Gimel podejmuje decyzję, że będzie kopiować działanie Stwórcy i rozumie, że Stwórca chce, aby była wypełniona rozkoszą, że musi otrzymywać tę rozkosz i że część zamysłu stworzenia jest stworzenie istoty
that it understands that the creator wants it to be filled with pleasure, that it must receive this pleasure, and that it part of the thought of creation is to create a creature and to give to the creature. Well, the only kind of creature that it can really create is something within itself.
i napełnienie jej, więc jedynym rodzajem stworzenia, które może naprawdę stworzyć, jest coś w sobie.
So it makes the decision that it will receive a portion of the light, say 20% of the light, under the condition that it only does it in order to fulfill the thought of creation, this desire of the creator to create a creature and fill it with delight.
Więc podejmuje decyzję, że będzie otrzymywać część światła, powiedzmy 20% światła, pod warunkiem, że robi to tylko w celu wypełnienia zamysłu stworzeniu, tego pragnienia Stwórcy stworzenia stworu i wypełnienia go rozkoszą.
So it will receive it with the intention that by its reception it fulfills this.
Tak więc będzie otrzymywać je z zamiarem wypełnienia zamysłu stworzenia.
This is the only mode in which reception can be giving.
I jest to jedyny sposób, w którym otrzymywanie może być emanacją, ale dawanie jest intencją.
But giving is an intention. It doesn't matter what the act is, it's an intention.
Nie ma znaczenia, czym jest działanie, najważniejsza jest intencja.
So this is really,
Tak więc jest to naprawdę podobieństwo formy do pewnego stopnia z fazą 0.
in similarity of form with this to a certain degree. This 80%
Te 80% Or Hasadim, powracającego światła, to wciąż rozkosz.
Or Hasadim, the returning light, it's still pleasure, it's still light coming into it, but she pays no attention to it here.
To jeszcze światło wchodzące, ale ona nie zwraca na niego tutaj uwagi.
This mixed phase in Sephirot is called Zeir Anpin,
Ta faza w Sfirot nazywa się Zeranpin,
and it really consists of a number of
ale ona w rzeczywistości składa się z kilku Sfirot.
Chesed, Gvura, Tiferet, Netzach, Hod, and Yesod.
Chesed, Gewura, Tiferet, Necach, Hod i Jesod.
It's a mixed phase that allows for reception in order to bestow.
To jest mieszana faza, która pozwala na otrzymywanie ze względu na emanację.
So in this simulation of the act of bestowal that Bechina Gimel does, a new discernment is born.
W tej symulacji aktu emanacji, którą Bina Gimel wykonuje, rodzi się nowy etap.
She feels here another quality of the light because of her action, and that quality is actually the thought of creation itself.
Czuje ona tutaj inną właściwość światła, co wynika z jej działania, a właściwość ta to samo myśl stworzenia.
She attains that it's not just to give, and it's not just that she receives a certain portion in order to fulfill the desire of the Creator to give to her, but that the thought of creation is to fill the creature completely with unbounded light, and she then realizes that she must accept this light
Zdaje sobie sprawę, że to nie tylko oddawanie i nie tylko, że otrzymuje pewną część światła, aby spełnić pragnienie Stwórcy, ale że zamysł stworzenia to wypełni stworzenie całkowicie bezgraniczną rozkoszą i wtedy ona zdaje sobie sprawę, że musi otrzymać to światło w celu realizacji zamysłu stworzenia.
in order to fulfill the thought of creation. She must accept the whole light.
Musi otrzymać całe światło.
So here,
Więc tutaj
the light enters and fills the entire vessel.
światło wchodzi i wypełnia całe naczynie.
This is Bechina Dalet
To Bina Dalet
4.
4, czwarta faza,
But this is very different than Bechina Aleph.
ale ona bardzo różni się od Biny Alef, pomimo że wyglądają tak samo, coś zupełnie innego wystąpiło tutaj, gdyż tutaj w Bina Szoresz, Alef, Bet, Gimel, wszystkie te działania nie były niezależnymi działaniami.
Even though it looks the same, something very different has occurred here. Because here, in 1, 2, 3, and 4, all of these actions were not independent actions. These were all actions done by the Creator.
Były to wszystko działania wykonane przez Twórcę.
The force of the light, the response and the desire created in each one of these were actions done by the Creator.
Siła światła, reakcje i pragnienia utworzone w każdej z nich były to działania wykonywane przez Twórcę.
Here, something entirely new happens.
Tutaj coś zupełnie nowego ma miejsce. Jest to niezależne pragnienie, aby być i robić dokładnie to, co Stwórca tam umieścił.
This is an independent desire to be and do precisely what the Creator had placed there. So here, in the intention to receive all of this light, there is the possibility of the equivalence of form with the very thought of creation itself.
Tutaj w zamiarze otrzymywania całego światła istnieje możliwość osiągnięcia podobieństwa formy z samym zamysłem stworzenia.
At this point, everything changes for the creature.
W tym momencie wszystko się zmienia dla stworzenia.
There is a restriction, a change in the nature of desire that happens here.
Dochodzi do ograniczenia, zmiany w charakterze pragnienia. Co dzieje się właśnie tutaj?
Instead of receiving, as she did, direct light and trying to achieve this for herself, she feels here, because of this discernment, this last discernment that she had, she feels the stature of the Creator.
Zamiast otrzymywania prostego światła i starania się tego osiągnąć dla siebie, czuje tutaj z powodu tego ostatniego rozróżnienia, czuje ona teraz status Twórcy.
And now she no longer wants the doing part of creation, the direct light.
Teraz już nie chce wykonywującej części stworzenia, prostego światła.
What she wants is the mind of the Creator, the thinking part of the creation.
To, co chce, to umysł Twórcy, myśląca część stwarzania.
She wants to reach equivalence of form
Chce osiągnąć podobieństwo form ze Stwórcą,
with the Creator, which is in fact the intention of the Creator in the first place.
co jest w rzeczywistości pierwotnym zamysłem Stwórcy.
So here we have the beginning of everything else in creation.
Tutaj mamy początek wszystkiego innego w stworzeniu.
We have an independent creature.
Mamy niezależną istotę.
So this fourth phase in Sefirot is called Malchut.
Stąd ta czwarta faza Sfirot nazywana jest Malchut.
Malchut comes from the word king or kingdom.
Malchut pochodzi od słowa królestwo.
It means that everything is ruled here by desire.
Oznacza to, że wszystko jest zarządzane tutaj przez pragnienie.
Now here, This new intention, not to receive for herself alone, because she feels the stature of the Creator, she feels ashamed at the manner of reception, and this is called a restriction.
Ta nowa intencja tutaj, żeby nie otrzymywać dla siebie samej, ponieważ odczuwa status Twórcy, teraz czuje wstyd z otrzymywania i to się nazywa ograniczenie.
The first Tzimtzum.
Pierwsze Cimcum.
And from now on, she pursues the thought behind creation and not the actions of creation.
I od tego momentu ona podąża za myślą, która jest za stworzeniem, a nie za działaniami stworzeniu.
So here we have
Więc tutaj mamy
this Malchut, the beginning of creation.
ten Malchut, początek stworzenia, i to naczynie,
And this vessel, this number 4 Bechina, is called Olam Ein Sof,
ta bina numer 4 nazywane jest Olam Ein Sof, świat nieskończoności,
that is, world without end. And all worlds and souls extend from here.
i wszystkie światy i wszystkie dusze wychodzą stąd.
Every part of creation uses exactly this form.
Każda część stworzenia używa dokładnie tej formuły.
This process, this macro template, is also the four-letter name of God.
Proces ten makroszablon to również czteroliterowe imię Boga.
You've seen it.
Widzicie, mamy tutaj początek J,
There's the tip of the Yod, Yod, K,
K, Waw
the Vav, and the lower, the Havaya.
i dolne Hej, Hawaja.
When you see this name, it represents this series of forces.
Kiedy widzimy tę nazwę, ona reprezentuje tą całą kolejność.
All names and words in Kabbalah are like formulas of physics.
Wszystkie nazwy słowa Kabały są podobne do wzorów w fizyce.
They talk about relationships of light.
Mówią o relacjach światła w stosunku do kli.
So here you see that the Kabbalists have given us a map from above downward, how we came into being.
Tak, tutaj widać, że kabaliści dali nam mapę z góry na dół, drogi, według której powstaliśmy, ale to nie wszystko.
But it's not only that. It also describes the states that a person must attain on their ascent upward.
Opisuje również ona stany, które człowiek musi osiągnąć w miarę wznoszenia się w górę.
It gives us the purpose, it gives us the route, and it gives us the places along the way.
To daje nam cel, to daje nam korzeń i to wyznacza nam miejsce po drodze.
And that's what the creature does once it makes this restriction.
I to jest to, co robi stworzenie, kiedy wykonuje to ograniczenie.
It starts to build a system of worlds so that it can attain the thought of creation, but as an independent desire and become equal to the Creator.
Zaczyna budować system światów, aby osiągnąć myśl stworzenia, ale jako niezależne pragnienie i stać się równym Stwórcy.
This is a quote from Rav Laitman.
Oto cytat Rawa Laitmana.
Man includes everything inside of him.
Człowiek obejmuje wszystko wewnątrz siebie.
If man does correction, it means that accordingly the entire creation approaches the Creator.
Jeśli człowiek dokonuje naprawy, oznacza to, że odpowiednio całe stworzenie zbliża się do Stwórcy.
Therefore, man has to correct only himself.
Dlatego człowiek musi naprawiać tylko siebie.
Man who elevates brings up with him all the worlds.
Człowiek, który wznosi się, wznosi ze sobą wszystkie światy.
That's why it's said that all the worlds were created for man.
Dlatego mówi się, że wszystkie światy zostały stworzone dla człowieka.
Join us again next when we will learn about the primary tool of attainment, the building of a screen, the sensor that allows us to feel the thought of the Creator and to attain equivalence of him.
Dołącz do nas następnym razem, kiedy dowiemy się o podstawowym narzędziu osiągania budowania ekranu, czujnika, który pozwala nam czuć myśl Stwórcy i upodobnić się swoją formą do Niego.
See you then.
Do zobaczenia.